Siemaneczko, mordeczki. Dzisiaj będziemy nagrywali, jak otwieram megaboxa, życzę jakiejś postaci. Ja wyłączę tą muzyczkę, bo mnie chyba nie słychać. Dobra, panowie, panie, otwieramy megaboxa. Mam 9000. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Oby były szóstki. Liczcie, oby były szóstki. No nie, piątki już i koniec. Dobra, widzowie, okropna tragedia się stała, bo są piątki. Szkoda, że nie ma szóstek. A może będzie? Może będzie postać? Może? Może? Błagam? To chociaż gemy dać. Bardzo smutno mi z tego megaboxa. Jak widzicie, nic fajnego. No to ja się z wami już żegnam. Mieliśmy zrobić tylko tego megaboxa. Nara.